Siemka widzowie, z tej strony Hania Ety. Dzisiaj otwieram paczuszkę od Zuzi, którą mi dała. Tutaj mamy już, nie wiem, co jest w środku, bo ja jej w ogóle jeszcze nie patrzyłam i nie będę... I tak to wygląda, w takiej czerwonej torebeczce mi to da, ale najpierw zostawcie łapkę i suba pod moim kanałem, aby nie, aby nie przegapić żadnego mojego nowego filmu, a my zaczynamy. No dobra, Otwier- otwieram tą paczkę. Tutaj mam takiego pomponika białego. Fajny. Tutaj była. Kurde, nie wiem, czy tam jest coś tam. Tutaj też coś czuję puchatego, więc to wyjmę. A! Następny po... <gasps> ponik! Ale on jest taki puchaty, więc fajnie. I tutaj jest coś twardego jeszcze. Dobra, to jej, jej, ej, mega się postarała Zuzia. Patrzcie, taki kolorowy jakby ten. On jest taki squishy, taki fajny. O, ja jej dam tą naklejkę, ale mi oddała taką. O, taka myszka. Też jej to dałam. I ostatnia rzecz. A nie, jeszcze dwie rzeczy. Taka... Taki... Nie wiem, taka naklejka. I taki perfum do klocków Lego. On jest bardzo ładny. To są wszystkie rzeczy, które dostałam od Zuzi. W takiej torebeczce, więc ja na pewno też moim koleżankom innym dam też w tej folii te takie paczuszki, bo mi są właśnie paczuszki, bo ja bardzo często robię takie paczuchy. No dobra, a teraz pokażę wam wszystkie rzeczy z bliska. Posłuchajcie. Taka, taka fajna. Tutaj mamy taki czerwony, zielony, niebieski. Tu mamy taką obramówkę. Tutaj jest jakieś kolory farby i tutaj jest jeszcze niebieski. Tutaj mamy taką y, od Lilo i Stitch. My w niedzielę z Zuzią idziemy w tą niedzielę do kina na Lilo i Stitch. Realistyczny. Um, tak, tak to wygląda. A i jeszcze oczywiście idę tak z Anielką, jak ja czasami z nią nagrywam. I chyba ona też będzie, bo też chyba idzie do kina. Patrzcie, tak to wygląda. Jakie to były pomponki?